Wielu z nas, ale chyba te młodsze pokolenia, są szczególnie yy, takie niedostrzegające piękna, niezachwycające się. Może pokuszę się nawet o takie stwierdzenie, że takie roszczeniowe. Yy, a dzisiaj w Ewangelii słyszymy takie ostatnie zdanie, że szczęśliwe oczy wasze, że widzą to, na co wy patrzycie. Parafrazując, bo inni chcieli już to zobaczyć. I po prostu my nie doceniamy tego, co po prostu mamy. Myślę, że w kontekście dzisiejszej Ewangelii yy, trzeba by było zrobić sobie takie, taki rachunek, czy ja jestem wdzięczny za to, co mam, czy doceniam to, co mam wokół siebie, chociażby z tego względu, że inni tego nie mają, że, się, że są o to ubożsi. Czy jestem wdzięczny przede wszystkim Panu Bogu? A powtórę, czy jestem wdzięczny też tym osobom, wśród których żyję, za te dobro, które mi wyświadczają, bo przecież mógłbym być o to uboższy. Jezus mówi, że jestem wtedy szczęśliwy i błogosławiony, jeżeli dostrzegam to, a jeżeli ja tego nie dostrzegam, to Jezus mi dzisiaj o tym mówi, że tak właśnie jest, że taki jestem, że jestem szczęśliwy, bo mam to, na co inni oczekiwali. Oczywiście Jezus mówi tu o zbawieniu, o sobie, ale tak naprawdę wszystko jest z łaski. Wszystko nas doprowadza do tej prawdy, że Bóg nas zbawił i daruje nam bardzo wiele. I podarował nam bardzo wiele. Zapraszam dzisiaj do po prostu zwykłego dziękuję wobec Pana Boga, wobec innych. A myślę, że jeszcze lepszym rozwiązaniem dzisiaj i takim wejściem w Ewangelię dzisiejszą będzie po prostu przypomnienie sobie w ciągu dnia o tym, że mam się cieszyć, że mam się radować, że jestem szczęśliwy, bo mam wiele, wiele dobra. Błogosławionego, szczęśliwego dnia.